Ksawery Pruszyński, Opowieść o Mickiewiczu. Nad Lemanem. Na letnie mieszkanie przenosili się Mickiewicze na Saint-Germain. Tu zmarł przygarnięty przez nich Wodziński, zatopiony w katolicyzmie, wspominający rodzinny Wołyń. Inni poopuszczali Paryż. Zalescy osiedlili w Endon pod Marsylią, nad samym Morzem Śródziemnym. Pisali, że jest tu tanio i cicho. Zapraszali, by osiadł tam również Ignacy Domeyko, wierny towarzysz ostatnich lat. Skończył paryską École des Mines, nadarzyła mu się naukowa posada w Chile. Wybrał się tedy za ocean. Znowuż towarzysz odpadł. Wraz z poprawą finansową po przysłaniu pieniędzy przez Raczyńskiego, pani Celina przestała płakać nad przyszłym losem córki. Pisała za to do siostry w Petersburgu, żeby jej kupiła sobolowe boa, jak można najpiękniejsze, i żebyś mi je najprędzej posłała. Nie był to jedyny sprawunek. Doniosła jeszcze, że Adam kupił mi fortepian Carré Erarda, najpierwszego tu majstra. Niebawem zachciało się jej pieska, modnego wówczas pudla, ale przy obojgu dzieciach w domu, jednej służącej i nieporadności gospodyni mąż jakoś wybił jej to z głowy. Przesyłki z kraju, pomoc Januszkiewicza czy Raczyńskiego, wszystko to łatało dziury dorywczo. Gdy widoki na wystawienie sztuk w teatrach paryskich zawiodły, trzeba było myśleć ostatecznie o dochodach stalszych. Gazety przyniosły właśnie wiadomość, że w Lozannie wakuje na akademii tamtejszej stanowisko profesora literatur starożytnych. Zwyczajem i dziś stosowanym na zachodzie rozpisano na nie konkurs.
Mickiewiczowi przypomniał się Grodek. Postanowił się stawić. Z końcem października był już w Szwajcarii. Spotkał paru polskich znajomków, zaprzyjaźnił się z kilkoma Włochami, emigrantami, którzy wygnani z własnej ojczyzny czekali tu, jak Polacy w Paryżu, na godzinę walki i wolności. Szwajcarzy ze swej strony zaskoczyli go dobrym przyjęciem. Rektor, zaprosiwszy go do siebie, wszczął z nim rozmowę o literaturze antycznej, a gdy po skończonej wizycie Mickiewicz wrócił do terminu egzaminu, okazało się, że egzamin ma już za sobą. Była nim owa rozmowa. Niebawem miał nastąpić pierwszy wykład. Pracy nie było zbyt wiele, kilka godzin wykładów na tydzień. Wynagrodzenie nie zgorsze, około 3000 franków szwajcarskich rocznie. Ileż to było? Uzmysłowimy sobie, gdy się dowiemy, że na przykład za mieszkanie miał płacić miesięcznie 84 franki, służącej zaś 120 franków rocznie. Kraj wydawał mu się wtedy piękny jak obraz. Po Paryżu był tu spokój i cisza. Wracając do hotelu, gdy cicha Lozanna układała się do snu, emigrant zwierzał się okrzykiem, jak swobodnie oddycha się w tym mieście. Przez chwilę wahał się jeszcze, czy by nie wybrać Genewy. Tu również były wolne katedry. Tymczasem jednak Lozanna otrzymała pochlebne świadectwo o profesorskiej pracy Mickiewicza od Czartoryskiego, jako onkiś kuratora Uniwersytetu Wileńskiego, od poety szwajcarskiego Juste Oliviera, wreszcie od Sainte-Beuve'a. Znakomity krytyk francuski znał Mickiewicza z Paryża, a choć ganił księgi narodu, cenił ich autora. W Paryżu szeroko ustosunkowana Anastazja Hulstinówna, od kilku lat hrabina Circourt, urabiała też szwajcarskie stosunki. Wszystko szło dobrze, z końcem listopada Akademia zleciła poecie wykłady kursu łaciny. Z bliższym ustaleniem programu musiano czekać do jego powrotu. Mickiewicza nie było już bowiem wtedy w Lozannie. Opuścił ją pośpiesznie i co szybszymi dyliżansami gnał na Dijon do Paryża. Właśnie otrzymał wiadomość o nagłej chorobie żony. Choroba była dość tragiczna. Pani Celina dostała pomieszania zmysłów. Od progu powitały poetę krzyki obłąkanej. Powodem słabości było mleko, które uderzyło na mózg.
Tak pisać miała o tym kiedyś do siostry sama Celina, tłumacząc tragiczne wydarzenie przypadłościami połogowymi. Sądząc z objawów, lekarze dzisiejsi są raczej zgodni w określeniu choroby jako rodzaju obłędu popołogowego, zachodzącego niejednokrotnie i zazwyczaj mijającego. Jakie psychiczne troski pogłębiły chorobę, możemy się tylko domyślać. Kiedy po długich wahaniach przyszło odłączyć Celinę od męża i dzieci i umieścić ją w zakładzie dla chorych, zapisywała całe stronice lichymi wierszydłami w przekonaniu, że gdy stanie się poetką, mąż będzie ją kochał. Może rzuca nam to pewne światło. Może już wtedy Celina nabierała wątpliwości, czy mąż naprawdę ją kocha? Bardzo to możliwe. Tymczasem dom poety się rozpadł. Córeczkę Marynię przyjęli Fuszerowie, syna Platerowie. Celina była w Vanves w domu zdrowia. Mickiewicz zwinął puste mieszkanie, wziął pokoik na tejże Saint-Nicolas-d'Antin, gdzie ongiś wykańczał pana Tadeusza. Pisał, ale jeno do chorej domagającej się ciągle listów oraz do dalekiego gdzieś w Chile Domejki. Większą cierpiałem biedę niż tobie opisuję, dodawał. Synek odłączony od matki rozchorował się ciężko. Z Lozanny nalegano na rozpoczęcie wykładów. Z Vanves obłąkana słała obłąkane listy i nie mniej obłąkane próby poezji. Trzeba było słać jej oceny jak najlepsze i zarazem pozornie uzasadnione, bo stała się podejrzliwą i nieufną, oraz uspokajać, że dzieci są zdrowe, gdy mały Włodyś był w niebezpieczeństwie życia. Tak kończył się jeden rok, a zaczynał ze styczniem drugi. Z południa Francji, z Endon, gdzie było tak spokojnie, Bohdan Zaleski pytał Witwickiego, co z Adamem, i otrzymał odpowiedź. Jest jako tako, lepiej, Bogu dzięki, niżem się obawiał. Projekt szwajcarski może jeszcze dojdzie do skutku. Tymczasem nikogo nie chce widzieć, nic teraz nie czyta, niczym się nie zajmuje, chyba że w szachy gra albo sam je ustawia. Niebawem doniósł, że zdrowie Celiny zaczyna się polepszać. Istotnie, obłęd był tylko przejściowy i, mimo słabych wtedy środków lekarskich, zaczynał zwolna przechodzić. Doktorzy, bojąc się ponownego zapadnięcia, trzymali chorą Vanves do końca marca. W kwietniu byli razem wraz z dziećmi i śladów choroby znać już nie było.
Plany szwajcarskie odżyły. Wreszcie ruszyli w czerwcu, żegnani w przeddzień przez przyjaciół pożegnalnym obiadem z mowami i toastami. Nazajutrz dyliżans ruszył na południe. W stukocie jego kół kończył się jeszcze jeden okres życia, coraz dalszy. Podróż mieliśmy bardzo przyjemną. Nie było bardzo gorąco, donosiła pani Celina kuzynowi w Paryżu. A zacząwszy od Dijon, śliczny kraj i piękne widoki. W cichej Lozannie szukała mieszkania. Donosiła do Paryża, że wzięła już dziewczynę do dzieci. Poleciła sprzedać paryskie meble, ale przysłać co rychlej fortepian. Mickiewicz odnawiał tymczasem zeszłoroczne starania w akademii. Władze jej uległy zmianie i to powodowało trudności. Wreszcie jednak zatwierdzono dawny wybór i od sierpnia wszystko było zapewnione. Powiązał znajomości, był otoczony szacunkiem i ciepłą życzliwością Lozańczyków. Okna jego pokoju wychodziły na spokojną roztocz Lemanu i za jeziorem potężne Alpy. Jak przed rokiem zatem widok był piękny jak obraz. Ale teraz narzekał. Najpierw, że do jeziora daleko i że to jednak nie to, co swojskie litewskie widoki, na których zaraz można położyć się i przespać. W październiku odbył się pierwszy wykład. Idę na szafot, miał wyznać swą tremę Mickiewicz. Zamierzał po prostu odczytać spisany francuski tekst. Lecz gdy znalazł się na katedrze, zaczął mówić i odtąd mówił bez przerwy, nie zerknąwszy nawet do kartek. Uczniowie przyjęli go entuzjastycznie, profesorzy z uznaniem. Już po paru miesiącach z profesora nadzwyczajnego został mianowany zwyczajnym, a pobory ustalono ostatecznie na 3000 franków rocznie. Wbrew początkowym pozorom wykłady zajmowały mu jednak sporo czasu. Pracę mam wielką, pisał do Zaleskiego. Dni całe nie wstaję od stoła, a często do pierwszej w nocy rozbieram jakiś trudny metr łaciński. O 7:00 muszę być na nogach we dni lekcyjne. Polski język schodził tedy na bok. Żrę tedy łaciną, a pluję francuszczyzną, dodawał, po czym jakby z żalem. Nieprędko będę mógł spotkać się z tobą na lutnię. Tak przypomniało się dalekie Kowno. Mała Marynia tęskniła wprawdzie zrazu za ogrodem luksemburskim i znajomymi rodziców z Paryża, ale niebawem przywykła. W tym samym domu, co oni, zamieszkali ponadto krajanie z Litwy, Jundziłowie, rodzina z 10 dzieci.
Jeszcze przed 1830 rokiem opuścili Litwę i osiedlili się zrazu we Fryburgu. Teraz byli tutaj. Jako zastępstwo przyjaciół paryskich nie było to wiele, ale zawsze coś. Często zachodzili emigranci włoscy, jak Melegari czy Scovazzi. Robiono spacery w góry, rozprawiano o filozofii i polityce. W małej mieścinie szwajcarskiej sławny Polak stawał się popularny. Uchylano przed nim kapelusza, pozdrawiano jak swego. Właśnie Revue des Deux Mondes przyniosła studium George Sand o trzeciej części Dziadów. Znakomita, niezmiernie wtedy poczytna pisarka miała polskiemu poecie za złe jego katolicyzm, ale nie wahała się zestawić go z Goethem i Byronem. Trzecią część Dziadów poczytywała za dzieło głębsze od goethowskiego Fausta i byronowskiego Manfreda. Żaden głos, pisała, od czasu proroków biblijnych nie podniósł się z taką siłą dla opiewania tak wielkiego tematu, jak upadek narodu. Głos pisarza tej miary co George Sand, na domiar ogłoszony w piśmie o tak swoistym zasięgu jak Revue des Deux Mondes, zrobił swoje. Od czasów krytyków moskiewskich i petersburskich nikt tak o nim nie pisał. Emigracyjne pieski obszczekujące wieszcza zdławiła bezsilna złość. Sama George Sand w samym Revue des Deux Mondes o żałości, o zgrozo, bez trudności przebywała granicę i dotarła na pewno do zaśnieżonej pustowarówki. Kto wie, może czytając peany Sandzicy, pani Maryli zrobiło się nagle czegoś żal? Rok 1838 zesunął się niemal niespodzianie na owe sprawy lozańskie. Czas utwierdzał pozycję Mickiewicza. Wykłady z literatury rzymskiej zdobyły uznanie swą niebanalnością, tym, że sięgały do samego życia wymarłego narodu, do trybu jego myśli. Pochwały George Sand zrobiły zapewne swoje. Wreszcie Szwajcarów zaczęły dobiegać słuchy, że myśli się w Paryżu o katedrze dla ich profesora. Okazało się, że ów emigrant jest nie tyle erudytą, ale międzynarodową znakomitością. To też jedne po drugich przez te pierwsze miesiące nowego roku poszły wnioski.
O zatwierdzenie na obecnym stanowisku, o podniesienie poborów, o nominację na profesora zwyczajnego. Studenci gotowali owacje, koledzy profesorzy nalegali, prasa wyrażała nadzieję, że polski profesor nie zapomni o tych, co go najpierwsi prosili na katedrę i że odepchnie pokusy paryskie. Poniektórzy przyjaciele, Witwicki na przykład, również odradzali Paryż. Życie płynęło tu cicho, wiejsko i domowo, znieruchomiało niemal, jak owa błękitna roztocz jeziora widna z okien dużego, jasnego mieszkania. Jundziłłowie w tym samym domu ze swą liczną rodziną wnosili tony Litwy i polskości. Dzieci podrastały. Pani Celina była znowu w ciąży. W końcu maja miało przybyć trzecie dziecko, a druga córka, Helenka. Z Chile pisał Domejko, z Paryża dosyłał wieści Witwicki. Zalescy, którym znudziła się samotnia w Prowansji, wrócili pod Paryż do skrytego w lasy Fontainebleau. Z radością przyjęli zaproszenie Adamów i zjechali na lato do Szwajcarii. Była wielka radość i długie opowiadania i wycieczka wspólna na Mont Blanc. W sierpniu Bohdan wrócił do Paryża i słał nowy zapas pogłosek. Polonia tu szaleje, donosił, tak pewna wojny. Ale Leman i Europa były jednakowo pogodne. Nadzieje na wojnę były zwykłym produktem ogórkowego polskiego sezonu.